Przyszedł grudzień, a wraz z nim taka świąteczna gorączka, przez którą każdy lata jak tak zwany pies z pęcherzem czy kot z pęcherzem, zwał jak zwał. I próbujemy ogarnąć wszystko, prezenty, jedzenie w wersji jak dla wojska, jak ja to mówię. Próbujemy ogarnąć dekoracje, magię świąt, psocące elfy, kalendarz adwentowy i kto wie co jeszcze. I okazuje się, że z tej świątecznej magii tak naprawdę nie zostaje nam nic oprócz stresu i niepotrzebnej presji. Mówię niepotrzebnej, bo naprawdę możemy się jej pozbyć i nie potrzebujemy dokładać sobie w życiu jeszcze takiej gonitwy przed świętami, tego całego sprzątania, gotowania, którego to jedzenia potem nikt już nie ma ochoty jeść i ląduje w śmieciach. Jeśli nie wiesz, to poczytaj sobie statystyki o tym, ile jedzenia Polacy marnują w święta i zaraz po nich, bo to jest zatrważające po prostu. Więc dziś przychodzę do Ciebie z odcinkiem o tym, jak przeżyć grudzień bez stresu i mam dla Ciebie ponad trzydzieści sposobów na spokojny grudzień zamiast świątecznej gorączki. I to będą różne sposoby, będą takie w pięć minut, w piętnaście minut, trochę dłuższe, takie bez wychodzenia z domu i z wychodzeniem, i rano, i wieczorem, i po południu. Także myślę, że znajdziesz coś dla siebie. A jeśli się jeszcze nie znamy, to hej, ja jestem Klaudia Jaroszewska-Kotradi, a Ty słuchasz podcastu Złap Równowagę o wspierającym planowaniu, rozwoju w zgodzie ze sobą i tworzeniu równowagi w życiu. Jeśli chciałabyś przeżyć tym razem grudzień bez stresu, bez tej niepotrzebnej presji i chciałabyś nie tylko tworzyć magię świąt dla innych, ale też ją poczuć sama, to koniecznie słuchaj do końca. Dlaczego grudzień tak naprawdę zmienia się w taki maraton kolejnych obowiązków zamiast w ten magiczny czas, o którym tak marzysz? No bo skoro marzysz o takim ciepłym, otulającym grudniu z choinką, z książką, nie wiem, gorącą czekoladą, dekorowaniem pierniczków, a zamiast tego masz jeden wielki zapierdziel, no to coś, coś tu się nam rozjeżdża. I jest kilka możliwych powodów tej sytuacji. Pierwszy z nich to mit idealnych świąt. Jeśli korzystasz z mediów społecznościowych, oglądasz telewizję, słuchasz radia, nie wiem, masz bliskich, rodzinę, znajomych, no to zderzasz się z różnymi wizjami idealnych świąt i wiesz, że te twoje święta nie są takie idealne, bo coś tam nie wyjdzie, na przykład, nie wiem, ciasto się przypali albo choinka będzie krzywo ubrana, nie tak jak z Instagrama czy Pinteresta. W ogóle będzie kolorowa, nie samymi światełkami i kokardami, tak jak to teraz jest chyba modne. Z tego, co przynajmniej widzę w internecie. Wiem, ktoś się pokłóci przy kolacji wigilijnej, albo w ogóle nie masz ochoty robić tej kolacji wigilijnej z dwunastoma potrawami, tylko masz ochotę ugotować, nie wiem, trzy potrawy i zrobić ciasto, żeby było miło i przyjemnie.
To jeśli się zderzasz z takimi informacjami, z treściami w internecie, z opiniami różnych ludzi, czy to bliskich, czy, czy dalszych, e, znajomych, to możesz wejść w takie, w taką jakby pułapkę dopisywania kolejnych zadań na swoją listę, kolejnych obowiązków do odhaczenia, żeby tym razem te święta już były na pewno idealne. Bo wydaje ci się, że skoro u innych to działa, no to jak będziesz robić to samo co inni, to też zadziała. A najlepiej to już w ogóle nie robić tylko tego, co jedna osoba, tylko wszyscy, których obserwujesz, więc tych zadań się robi ogromna, ogromna lista. I jesteś pewna wręcz, że jak czegoś nie zrobisz, no to ten czar idealnych świąt zniknie i nie będzie perfekcyjnie. Tylko że to niestety tak nie działa i powinnaś zastanowić się najpierw, czym są dla ciebie te idealne święta i czego tak naprawdę oczekujesz od grudnia, a dopiero potem na bazie tych swoich, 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 powtórzę raz jeszcze, przemyśleń, robić listę zadań, a nie odwrotnie. I wtedy się może okazać, że jest tych zadań znacznie mniej niż ci się wydawało. Powód drugi to syndrom jeszcze tylko. Zauważyłam, że moja babcia zawsze siada do obiadu ostatnia. Nie mam tu na myśli tylko świąt, ale ogółem cały rok. Bo wszyscy, wszyscy jakby na nią czekają, czy nawet ona każe czasem nam już jeść, bo ona jeszcze tylko coś umyje, coś naszykuje, coś dołoży, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. I jeśli będziemy robić właśnie w ten sposób, znaczy my babci każemy siadać i jeść, a nie tam krzątać się w kuchni, potem pomagamy po jedzeniu w tym wszystkim. Ale jeśli będziemy ciągle przesuwać tą granicę i robić jeszcze coś, tak naprawdę nigdy nie poczujemy magii świąt i nie będziemy miały spokojnego grudnia. Zamiast tego potrzebujesz trzech konkretów. Co masz zrobić, żeby było wystarczająco dobrze? Co jest dla ciebie najważniejsze i czego tak naprawdę potrzebujesz. A gdy na horyzoncie pojawi się jakieś tam dodatkowe zadanie, a tych zadań na pewno pojawi się mnóstwo, bo takie jest życie i obowiązki nigdy się nie kończą, to zastanów się najpierw, czy jakkolwiek to zadanie pokrywa się z odpowiedziami na te trzy konkrety, o których chwilę temu mówiłam. I pamiętaj o tym, że nie musisz się godzić na wszystko, czego oczekują od ciebie inni, bo dzięki temu, że będziesz te granice stawiać, to te świąteczne przygotowania będą dla ciebie znacznie łatwiejsze i nie będziesz wpadać w taki kołowrotek obowiązków i zmęczenia. No i punkt trzeci to zewnętrzne oczekiwania. Te wszystkie powinnaś, które słyszysz od bliskich, od dalszych bliskich, mniej bliskich, bliższych, nie, dalszych, bliskich, nieważne, od kogokolwiek.
I tutaj taka drobna historia. Przez lata, w sumie od dziecka, spędzaliśmy Wigilię u dziadków. Może był rok czy dwa, kiedy nie jechaliśmy właśnie do nich na święta. I ja byłam tak tego nauczona i takie były te oczekiwania, że ja nawet po operacji, dosłownie kilka dni po, bo jak się nie mylę, to operację miałam dwudziestego grudnia chyba, jakoś tak. Poprosiłam przyjaciółkę, żeby zawiozła nas na święta i byłam na tych świętach, męczyłam się okrutnie, nie byłam w stanie się wyprostować po laparoskopii, miałam szwy jeszcze świeże i blizny i tak dalej. I czy dziadek, któremu tak bardzo zależało na tym, żeby wszyscy przyjechali do nich na święta, w ogóle to docenił? No nie. Nawet nie podziękował i nawet nie dał ani odrobiny zrozumienia, dlatego że przeszłam poważną operację, bo to była dwuipółgodzinna operacja. Yy, I nie docenił tego, że mimo tego zmęczenia, bólu ja tam jestem z nimi. Wymagał tylko dalej, bo tylko jego wymagania się liczą. I owszem, dla babci ja bardzo chętnie jadę, ale od tamtego czasu postanowiłam, że więcej się nie będę naginać, nie będę się zmuszać i nie będę się poświęcać, bo tego poświęcenia nikt nie docenia, tylko oczekuje kolejnego poświęcenia. W sensie ci ludzie oczekują kolejnego poświęcenia. I od tej pory spędzamy święta po naszemu. Wigilię spędzamy w domu, w trójkę, we troje, z naszymi własnymi tradycjami, a w pierwszy dzień świąt odwiedzamy bliskich. Chciałabym Ci tylko przypomnieć, żebyś w tym grudniu i święta nie zapominała o swoich potrzebach i nie naginała się dla ludzi, którzy dla Ciebie by tego nie zrobili. Chciałabym Ci też powiedzieć, że spokojny grudzień tak naprawdę zaczyna się w głowie, a nie na liście zadań. Tak jak Ci mówiłam, musisz zacząć od pewnych przemyśleń, a dopiero potem tworzyć listę zadań i tą listę też weryfikować pod kątem właśnie tego, co potrzebujesz, yy, i czego tak naprawdę oczekujesz od grudnia, od świąt, od życia ogółem. Mam dla Ciebie trzy myśli do przemyślenia, takie masło maślane, ale <laughs> no tak, są to myśli do przemyślenia, do przetrawienia i powtarzania sobie jak najczęściej. Pierwsza jest taka, że nie musisz zasłużyć na odpoczynek, żeby go potrzebować. Na jednej z kart wspierającego planowania napisałam: nikt nie da Ci medalu z ziemniaka za ciągłe harowanie. Owszem, trzeba sprzątać, prać, gotować, ale tak poważnie. Co się stanie, jeśli danego dnia czegoś nie zrobisz? Na innej napisałam: dlaczego nakładasz na siebie taką presję? Co chcesz nią udowodnić? A może od czegoś chcesz uciec? I na kolejnej: wolisz cisnąć dalej na siłę, czy odpocząć i wrócisz z nową energią? Kiedy będziesz efektywniejsza?
I karty wspierającego planowania to jest ogółem workbook, zestaw planerów do druku i karty, na których są takie wspierające myśli, pytania do przemyślenia. Znajdziesz je w linku w opisie. Myśl druga to jest: nie musisz robić wszystkiego. Rób to, co jest dla ciebie ważne. I to jest jedna z moich myśli przewodnich, które pomagają mi skracać listę zadań. Wybieram sobie zawsze to, co w danej chwili jest dla mnie najważniejsze do zrobienia i na tym tylko się skupiam. Potem dopiero przechodzę, jak zrobię jedno, to przechodzę do kolejnego najważniejszego. Wszystkiego nigdy nie uda nam się zrobić. Jeszcze nie doszłam do takiego <laughs> momentu, gdzie już nie miałam żadnych obowiązków ani nic takiego. I żebym nie miała żadnych pomysłów na robienie kolejnych rzeczy, bo ja mam tyle pomysłów, że życia mi braknie na to wszystko, więc wybieram po prostu to, co najważniejsze. I propozycja taka dla Ciebie, żebyś zrobiła sobie listę zadań na grudzień, wybrała z niej trzy najważniejsze zadania i skupiła się na nich w pierwszej kolejności lub zaplanowała sobie czas, kiedy to zrobisz, bo na przykład możesz mieć na liście zakup prezentów i na konkretny dzień wyznaczasz sobie, nie wiem, wyjazd do galerii handlowej, żeby te prezenty kupić, albo na przykład y, będziesz w konkretny dzień wypiekała piernik staropolski, bo on ma swój harmonogram, wiem, bo robię co roku. Jeśli któreś z zadań zaplanowałaś na później, no to w jego miejsce wybierz kolejne, najważniejsze zadanie, które jest do zrobienia, tak żebyś miała ciągle jakby te trzy, no chyba że ci się lista skończy, nie sądzę, ale jakby ci się skończyła, no to wtedy tam już na siłę nic nie dopisuj. Zawsze wybieraj kolejne zadanie to, które jest najważniejsze na tą chwilę. I w ten sposób te najważniejsze zadania będziesz miała odhaczone, a te, które ewentualnie zostaną, nie będą aż tak istotne. Wystarczająco dobrze jest wystarczająco. Serio. I trzecia myśl, którą chciałam się z sobą podzielić, to magia tkwi w byciu tu i teraz razem, a nie w harowaniu. Jeśli będziesz ciągle harować i dokładać sobie obowiązków, wymyślać kolejne rzeczy do zrobienia, no to nie dziw się, że tej magii nie czujesz. Żeby czuć magię, trzeba się w nią trochę zaangażować. I ta magia powstaje wtedy, gdy masz czas na oddech, czas dla bliskich, czas na przyjemności, więc zadbaj właśnie o to w grudniu. Ja co roku sobie robię taki moodboard na święta na Pinterestie i polecam bardzo mocno, tylko pamiętaj, żeby wybierać takie inspiracje, które naprawdę chcesz zrealizować, a nie takie, które będą ci dokładać niepotrzebnej presji. Skup się tam bardziej na doświadczeniach, na klimacie, a nie na takich listach rzeczy do zrobienia. A w opisie masz też odcinek o presji, jak sobie z nią radzić, czym jest i skąd się bierze.
A jeśli chciałabyś y, popracować trochę głębiej nad wspierającym planowaniem, dzięki któremu będziesz miała więcej czasu na przyjemności i nadal będziesz ogarniała te najważniejsze obowiązki, a nie, że tam je olewać całkiem, to zajrzyj do wspomnianych wcześniej kart wspierającego planowania. Tam jest całe moje know-how, dzięki któremu będę miała slow święta, a w zasadzie taki, można powiedzieć, slow grudzień, bez pośpiechu, bez gonitwy i z mnóstwem przyjemności. Tak jak mówiłam, link do kart znajdziesz w opisie. A teraz już przechodzimy do konkretnych trzydziestu, ponad trzydziestu wręcz, prostych sposobów na spokojny grudzień dla tych osób, dla Ciebie, jeśli masz już serdecznie dość tej świątecznej gorączki i chciałabyś znaleźć chociaż pięć minut, bo i takie sposoby są, na zadbanie o siebie, na zwolnienie, na bycie tu i teraz. I przejdźmy przez nie po kolei. Sposoby w pięć minut. Oddychanie. Oddychanie naprawdę pomaga nam być tu i teraz, trochę pozbyć się stresu, może nie tyle pozbyć, co zmniejszyć go trochę. Możesz tutaj na przykład oddychać po kwadracie, czyli cztery sekundy wdech, cztery pauzy, cztery wydech, cztery pauza, cztery wdech i tak dalej, i tak dalej. Lub na dłoni. Wystawiasz dłoń przed siebie, najlepiej lewą, jeśli jesteś praworęczna. I zaczynasz od małego palca, jedziesz w górę, robisz wdech, jak będziesz zjeżdżać w dół, robisz wydech, jak będziesz wjeżdżać w górę serdecznego wdech, jak w dół to wydech i tak dalej, i tak dalej. A jeśli nie chcesz się tak bawić, to możesz zrobić po prostu kilka głębokich wdechów i wydechów w ciszy, spokoju, nawet zamknięta w łazience. I uwierz mi, że może to nie, nie zlikwiduje całego stresu, napięcia, ale poczujesz się chociaż trochę lepiej. W pięć minut możesz też pomedytować. Nie potrzebujesz do tego nic, żadnej aplikacji, płatnych programów, możesz usiąść, być tu i teraz. I medytacja w wielkim skrócie polega na tym, żebyś usiadła i starała się o niczym nie myśleć. I ja wiem, że te myśli się będą pojawiać i pozwól im się pojawiać, ale pozwól im odjeżdżać, odpływać, tak jakbyś obserwowała na przykład jeżdżące pociągi. Przyjeżdża myśl i odjeżdża, i przyjeżdża i odjeżdża, a ty do żadnej z nich, do żadnego tego pociągu nie wsiadasz, do żadnej myśli się nie przywiązujesz. A jeśli chciałabyś pomedytować z kimś, taką medytację prowadzoną, to polecam Gosię Mostowską. Praktyka uważności, czyli na przykład świadome picie herbaty, jedzenie ciastka, skupiając się na jego smaku i strukturze, na przykład podczas spaceru poszukiwanie oznak zimy czy świąt, skupianie się na tym, jaki w dotyku jest na przykład dany materiał, takie bycie tu i teraz.
Dobrym pomysłem jest też przytulanie z bliską osobą, albo nawet z sobą samą, bo czemu nie? I lekki masaż twarzy podczas nakładania kremu. Zamiast nakładać go w trzy sekundy jak co wieczór, to pozwól sobie to robić to dosłownie chwilę dłużej. To nawet nie będzie pięć minut, a, a pół minuty, ale skupisz się na tej właśnie uważności, na byciu tu i teraz i na czymś innym niż twoje nakręcające się myśli. Sposoby na piętnaście minut. Przeczytaj kilka, kilkanaście stron książki w zależności od tempa, w jakim czytasz, albo sięgnij po audiobooka. Możesz wybrać zimową opowieść, książkę fantasy albo jakąkolwiek inną, która przeniesie cię na przykład do magicznego świata lub da ci od-, odrobinę przyjemności. I tutaj jeśli lu-, lubisz na przykład czytać kryminały czy horrory i to jest dla ciebie przyjemne, no to jak najbardziej po to sięgnij. Nie zmuszaj się do zimowych romansideł, jeśli ich nie czujesz. Możesz zrobić sobie ciepłą kawę, herbatę i wypić ją w spokoju, jeśli nie masz półrocznego dziecka. A nawet jeśli masz i będzie miało drzemkę, to zamiast latać na mopie dalej i zajmować się obowiązkami, no to usiądź na chwilę i zadbaj o ten spokój, bo nikt ci go nie da, jeśli ty sama o niego nie zadbasz. Możesz odpowiedzieć na jedno pytanie w dzienniku i cztery pytania na grudzień znajdziesz w linku w opisie. Możesz zrobić mini trening. Trening nie musi trwać godzinę. Marta y, Kruk z Codziennie Fit ma taką serię Mix It. Ja bardzo lubię z tego Mobility i y, jak to się nazywa? Ćwiczenia na kręgosłup, zdrowy kręgosłup, coś takiego. One trwają po dosłownie dziesięć jedenaście minut, więc bardzo polecam, są bardzo fajne. Jeśli lubisz jogę, to lubię ćwiczyć z chyba Julianą, jak dobrze pamiętam, z Boho Beautiful. Ona ma takie nawet piętnastominutowe praktyki, chyba nawet krótsze. Gosia Mostowska chyba też miała krótsze praktyki. Możesz nawet wyjść sobie na te piętnaście minut na spacer w ramach treningu, powiedzmy. I możesz przygotować sobie zdrowszy posiłek. I tak gotujesz, i tak coś robisz do jedzenia. Włóż w to pięć minut dłużej, niech to trwa chwilę dłużej dosłownie, ale żeby było zdrowsze i smaczniejsze. Dłuższe praktyki, które polecam, to planszówki z rodziną, tworzenie, na przykład rysowanie, rękodzieło, dzierganie, wycinanki, coś co lubisz, albo przetestuj też może coś nowego. Może jakaś kreatywna zabawa z dzieckiem, możesz zajrzeć na Pinterest albo do Melon Owe i Mama Syla na Instagramie, będziesz miała te dziewczyny podlinkowane w opisie. Możesz zrobić pełny trening, nadal tutaj polecam Codziennie Fit, lubię od niej pilatesy, dance cardio, jest też świąteczne dance cardio idealne na ten czas. Może pieczenie pierniczków tylko jako relaks, a nie obowiązek, czyli z taką myślą, że robimy to razem, nie wiem, słuchamy świątecznych piosenek przy tym i nie śpieszymy się nigdzie. Innego dnia możecie te pierniczki udekorować. Możesz zrobić podsumowanie roku i darmowe pytania do tego podsumowania znajdziesz w opisie.
Możesz celebrować święta nietypowe. Pomysły znajdziesz w Google, w Google, w internecie, na stronie, nie pamiętam jak ona się nazywa. Jak wpiszesz po prostu kalendarz świąt nietypowych, to na pewno Ci coś wyskoczy. Sposoby na spokój, na grudzień bez stresu, na zewnątrz. Spacer, nawet krótki. Bieganie, poszukiwanie oznak zimy lub świąt w okolicy, wystawa plenerowa. My jedziemy na przykład do Ogrodu Świateł, bo mam voucher i muszę go zużyć, żeby mi nie przepadł, więc pojedziemy sobie do Ogrodu Świateł. E, tylko nie w grudniu, akurat w grudniu było kolejkowo tym razem. E, tak, mała wycieczka to też jest dobry pomysł e, na spokojniejszy grudzień. Tak, wiem, że wyjazd to jest jakby kolejna rzecz do zrobienia, tylko że wyjazd działa trochę inaczej niż sprzątanie i gotowanie, prawda? E, możecie pójść na randkę, jeśli masz z kim. Jeśli nie masz z kim, to możesz pójść sama na taką samą randkę i też będzie fajnie. Możesz spotkać się z przyjaciółką. Wieczorem możesz na przykład zapalić świeczki albo światełka, które otulą cię takim wewnętrznym ciepłem, taki ciepły, przytulny klimat stworzysz i to jest chwila, sekunda dosłownie pracy, a będzie zupełnie inaczej. Możesz pisać dziennik, obejrzeć serial, leżeć na macie do akupresury, możesz poćwiczyć wyciszającą jogę na przykład z Gosią Mostowską, możesz poczytać przed snem. A rano możesz zrobić makijaż w totalnym skupieniu bez rozpraszania się. Możesz y, zrobić taką spokojniejszą, powolną pielęgnację. Możesz popatrzeć przez okno przez dwie minuty, żeby się wyciszyć, uspokoić. Możesz wybrać ładne ubranie, ale takie, w którym ty się czujesz dobrze, a nie żeby się podobać innym. Możesz zrobić trzy głębokie oddechy, zanim w ogóle wstaniesz z łóżka. I to już wszystkie moje sposoby. Pamiętaj, że naprawdę pięć do dziesięciu minut wystarczy, żeby mieć trochę spokojniejszy grudzień. Nie musi być idealnie. A teraz chciałabym Ci jeszcze dać taki mały bonus, czyli zaplanujmy sobie razem grudzień krok po kroku. Najpierw zadaj sobie te pytania. Czego naprawdę chcesz i potrzebujesz w grudniu? Co sprawia Ci radość, a co niepotrzebnie dokłada presję i stres? Co możesz odpuścić, a co jest dla Ciebie ważne? A potem zrób listę zadań, tylko tym razem podejdź do niej trochę inaczej. Z uważnością na siebie, swoje potrzeby i na to, żebyś nie dokładała sobie presji. Zamiast tylko pisać listę obowiązków, możesz podejść do tego w ten sposób. Wypisz zadania, które uważasz, że masz do zrobienia i nie ograniczaj się tutaj. Pisz, co ci do głowy przychodzi, ile wlezie, nawet na trzy kartki, bez różnicy. Potem porównaj tą listę, którą zrobiłaś, z odpowiedziami na pytania, które padły chwilę temu. Czy jedno z drugim się pokrywa? Jeśli tak, no to twoja lista jest gotowa, a jeśli nie, to zaznacz sobie zadania, które są totalnie najważniejsze, ale takie totalnie, które chcesz, czujesz, że potrzebujesz i tak dalej.
Pomyśl, czy niektóre z obowiązków możesz oddelegować i o podziale obowiązków ja pisałam osobno, będziesz miała link w opisie. I skup się zawsze na trzech najważniejszych zadaniach. Gdy któreś zrealizujesz, bierzesz kolejne, ale nie bierz na siebie za dużo, bo po co? A jeśli potrzebujesz pomocy w planowaniu takiego spokojnego grudnia, spokojnych świąt, to sięgnij po karty wspierającego planowania, bo to, to nie jest kolejny planer, to nie jest kolejna lista zadań świątecznych do odhac- do odhaczania, tylko to jest takie narzędzie, które pomoże Ci namierzyć to, co jest naprawdę dla Ciebie ważne w grudniu i w życiu ogółem, bo możesz to stosować nie tylko w grudniu, ale tak ogółem. E, pomoże Ci rozpoznać, co możesz odpuścić i pomoże Ci stworzyć przestrzeń na to, co daje Ci energię, a nie tylko na to, co ją pochłania. Możesz porozmawiać ze sobą o swoich potrzebach i granicach, a potem o nie zadbać. Jeśli Cię zaciekawiłam, to koniecznie kliknij w link w opisie do kart wspierającego planowania i pozwól sobie zainwestować w swój własny spokój, bo uwierz mi, że ta inwestycja się zwróci. I na koniec chciałam Ci podsumować ten cały podcast, bo wyszedł dłuższy <laughs> niż przypuszczałam. Nie szukaj wymówek, tylko szukaj sposobów na to, żeby znaleźć trochę spokoju, nawet jeśli to będzie pięć minut. Zamiast mówić, e, pięć minut, co to jest, to skorzystaj. Odłóż ten telefon, odłóż tą ścierkę, czy cokolwiek tam robisz i po prostu chwilę odetchnij. Wybieraj jedną praktykę dziennie, nie bierz na siebie wszystkiego, nie mów, że będziesz idealnie odpoczywać, bo wtedy nie odpoczniesz w ogóle. Pamiętaj, że twoje święta nie muszą wyglądać jak z Pinteresta, mają być twoje, twojej rodziny i to wam ma być przyjemnie, a nie ma się to klikać po prostu w internecie. Pamiętaj też, że odpoczynek to jest podstawa i nie musisz na niego zasłużyć. Nie musisz czekać do świąt, żeby móc chociaż na chwilę odsapnąć. I masz prawo powiedzieć nie, nawet swojej rodzinie. Jeśli coś jest dla ciebie za dużo, to powiedz nie i po prostu tego nie rób. Życzę ci, żebyś w tym grudniu, w te święta poczuła naprawdę tą świąteczną magię i żebyś odpoczęła, żeby twoja głowa była spokojniejsza i żebyś poczuła się bardziej sobą. A ty czego sobie życzysz? Możesz napisać mi w komentarzu albo na maila kontakt małpa zaplanuj równowagę kropka p l. Chętnie zobaczę, o czym marzysz w tym roku i na kolejny rok. A tymczasem ja już się będę z Tobą żegnać. Do zobaczenia na Instagramie zaplanuj kropka równowagę, na blogu zaplanuj równowagę kropka p l i w innych odcinkach tego podcastu. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia kolejnym razem. Pa!